Cześć, remontownia się kłania. Poprawki po innych y, są opłacalne, czy warto je brać? Znaczy poprawki po innych firmach, która albo się nie wywiązała, albo zrobiła to źle. Znaczy warto takie coś brać i, i ogólnie y, y, poprawiać. No właśnie byłem, oglądałem takie coś, no powiem wam, domek jednorodzinny, no totalnie, totalnie, totalnie spieprzony. To nie ma co gadać. Ściany gładkie nie są gładkie. Dużo ubytków na ścianie pozostawianych, po prostu zamalowanych. No wygląda to tragicznie. I teraz czy takie coś brać, czy nie brać, no to nie jest łatwe. Ja nie wnikam, dlaczego tak było zrobione. Może inwestor nie dopatrzył, może jakaś kłótnia była, to mnie nie interesuje. Natomiast zastanawiam się, czy takie coś w ogóle jest warto e, wziąć i porobić. No bo taką pracę jest przede wszystkim bardzo trudno wycenić, bo do tego potrzeba naprawdę dużo czasu i cierpliwości. No ale chyba remontownia podoła, mam nadzieję, zaczynamy od dwóch pokoi. Czasami dużo łatwiej jest wszystko od początku samemu zrobić, niż przyjść i po kimś poprawić. Ja bym traktował to jako normalne zlecenie, wyzwanie, bo powiem wam, dawno czegoś takiego nie widziałem. Także chodźcie, idziemy robić. No, no to jesteśmy i działamy. I teraz właśnie to jest to, o czym mówiłem, słuchajcie, no nie będziemy wnikać, dlaczego tak jest, no ale jest. No nie wygląda to dobrze. Spróbuję wam pokazać, nie wiem, czy będzie widać. Te wszystkie, o zobaczcie, wykończenie przy gniazdku na przykład. To jest jedna wielki, to są jedne wielkie ubytki. No w sumie gdzie nie spojrzę, to są te ubytki. Tu, tu, tu. No to albo się komuś spieszyło, albo naprawdę jakaś... No brakuje mi słów, wkurza mnie takie coś, bo to nie jest... Człowiek oszczędza pieniądze, żeby robota została zrobiona dobrze. Już wszyscy wiemy, że to nie kosztuje tam dwa euro czy dwa złote, co nie? I tutaj te wszystkie ten, to wszystko będzie trzeba nadszpachlować. No jest trochę tego, no. Tu teraz zobaczcie, tutaj jesteśmy dalej w pomieszczeniu. O, wstawili drzwi, tak zostawili, nie? Hicior, ale dobra. Mówię, ja nie wnikam, traktujemy to jako nowe wyzwanie dla nas. I tyle. I będziemy teraz działać. Tu tak, nie wiem, czy też będzie widać, no ale chyba podejrzewam, że będzie widać, no. Chwileczkę, to jest tak, o. No co w tym fajnego, nie? Te wszystkie takie... Zobaczcie, że jedna, wiecie, jedna lampa świeci tak, druga lampa świeci tak, także to wszystko jest widoczne. No i drażni człowieka, który tu będzie sobie mieszkał. No dobra, no także co, ja robię szpachel i robimy zaprawki.
No dobra, to co? Walczymy dalej. Teraz już y, cztery oczy potrzebne, widzicie, do szukania, nawet latarka z telefonu, bo naprawdę jest tego tak dużo, że ciężko to ogarnąć. Dlatego przejdziemy się jeszcze raz we dwójkę, porobimy. Większe dziury są już zarzucone, niech schnie. No i będziemy szukać i ratować to, co się da. Bo teraz wszystko to na nowo szpachlować całkowicie, no to przecież mija się z celem. Dlatego y, zrobimy tak i później następnym etapem będzie szlifowanie tych ścian. Przeszlifujemy, przemalujemy na raz, wyprawki i na gotowe. I taki jest plan. To my działamy dalej i widzimy się za... I my tu sobie poprawiamy i patrzcie co, o, widzicie to? To wszystko tańczy, to jest jeden wielki luz. I co my tu takiego tu mamy? Zajrzyjmy do środka. Nie wiem, tragedia jest. Powiem wam, że tragedia. Jest tragedia. To są w ogóle płyty O S B, widzę. Pytanie jest, dlaczego one są mokre. Tak to ja mogę zaraz cały dom zdjąć. I co? I powiedzcie mi, czy poprawki po kimś są fajne. To w ogóle nie ma żadnego haftungu, czyli jedno nie trzyma się drugiego. No, także jak już powiedziałem, poprawki po kimś są bardzo fajne. Polecam to. Naprawdę em, często, gęsto, jak nie macie co robić w weekendy czy coś, to możecie sobie zawsze przyjść i, i sobie... Ja tu miałem przyjść, poszpachlować, wymalować, a patrzcie, ja będę tu betonowo i murował. Także... No dobra, tak rozwiązanie teraz na szybko. Widzicie, weźmiemy regips, przykręcimy regips, wzmocni to całą konstrukcję. Będzie wyszpachlowane i będzie tak, jak powinno być zrobione, nie? Innej opcji na to nie ma, tym bardziej, że czas goni.
Na dzień dzisiejszy skończyliśmy, czyli wszędzie są wykonane zaprawki. To, co widzieliśmy, to są na, to, co nam się udało zauważyć. Regips poszpachlowany na raz, jak widzicie, no trochę tego było. Tu, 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 w sumie wszędzie. Ściany podkolorowane. Musimy gonić, bo tutaj y, te dwa pokoje muszą być już w poniedziałek oddane, ponieważ przyjdą jakieś dzieci, czy coś w tym stylu. Także jutro sobota, a my działamy od rana, od ósmej. No dobra, to jesteśmy przy sobocie. Tu nam ładnie wszystko powysychało, jak widać. Dzisiaj duża akcja. Szlifowanie, gruntowanie, akrylowanie i malowanie tego, tych dwóch y, pokoików na dwa razy. Tutaj mamy ułatwienie, bo robimy wszystko ze stojaka. Jest to poddasze, także praktycznie pracujemy bez drabiny. To nam oczywiście pracę przyspieszy, jak będziemy szlifować narożniki, no i później będziemy walczyć z całą powierzchnią. Więc dobra, my się bierzemy, a wy sobie oglądajcie. Tutaj w narożniki kładziemy, widzicie tą siateczkę, która jest przyklejana sama. Znaczy, która jest przyklejana sama, samo przylepną. Ułatwia nam pracę, przyspiesza. No dobrze, siatka wklejona, to teraz szpachlowanie, wtedy schnie, idziemy do tego pokoju, szlifujemy, to się zostawimy sobie na sam koniec. Tak jest plan. Tu chłopaki walczą z narożnikami. I ten, ja zaraz wjeżdżam z maszyną. Listwy przy drugim pomalunku dostaną akryl, przy pierwszym nie. No jak dobrze pójdzie, to dwie godziny, dwie i pół. I te dwa pokoje są na raz wymalowane. Znaczy pytacie pewnie, gdzie Mirka. Mirka śmiga na innych budowach. Mirka śmiga na innych budowach w innej firmie, więc teraz trzeba sobie radzić tym, tym co jest. No ale ja to nie uważam, żeby to było coś... Wiadomo, tamta maszyna to Ferrari wśród maszyn. I to będzie taki Wartburg dla porównania. Ale tym czy tym dojedziemy do celu, nie? I to w sumie o to chodzi.
No kwiecień, a tu napadało, nie? Napadało. Także ta ścianka nam dosycha. Tu już ogólnie mamy poszlifowane. I powiem wam szczerze, wygląda dobrze, można posprawdzać. Także wygląda super. Tylko mówię, kwiecień, a tu napadało. Ale dobra, ogarniamy, obdykujemy sobie na nowo, to jest tam pięć minut roboty, nie będziemy tego brudu roznosić. I co? I zaczynamy malowanko. W tym czasie oczywiście te miejsca są zagruntowane już, więc one sobie schną. Dlatego mam czas na posprzątanie, ogarnięcie tematu. No dobra, to naraz mam pomalowane. Już zaprawki są porobione. Jak widać tu, cak, cak, cak. Gdzie nigdzie nie było ich dużo, ale trochę. Ta ściana już jest wyszpachlowana na gotowo, musi nam schnąć. Czy ją dzisiaj damy radę zrobić na gotowo, to nie wiem. Raczej czekajcie, bo muzyka mi leci w tle. No, także na spokojnie. Nam pozostaje tylko pomalunek końcowy, wysprzątanie. No i mam nadzieję, że inwestor będzie zadowolony, no bo po to tu jesteśmy. A czy tak będzie, to się okaże, no zobaczymy. Także pamiętajcie, te poprawki po kimś nie są łatwe, nigdy nie były i nigdy nie będą. Wszystko dobre, to się dobrze kończy, mam nadzieję, nie? Jak wam ściana nie chce schnąć, tak jakbyście chcieli, a macie żonę, a żona jest na zakupach, to polecam sprawdzony patencik. Bierzemy suszarkę, pożyczamy i niech działa. No, to nam się udało. Zobaczcie dla porównania. Co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Znaczy udało nam się pokończyć. Nie to wszystko teraz. Wygląda lepiej, już przemyliśmy mopem, wszystko czyste. Wszystko w miarę gładkie, wiadomo, cudów się nie zrobi. Ale, a takie pogotowie ratunkowe można było zrobić. Zostało nam tylko ogarnięcie przedpokoju. No i będziemy spadać. Także sobota zakończona sukcesem. I tyle. A propos takich robót, yy, nie są one łatwe, są czasochłonne, ciężko je wycenić i przede wszystkim yy, no kosztują naprawdę dużo cierpliwości. Już pewnie mówiłem, ale naprawdę kosztują dużo cierpliwości i czasu. No dobra, udało się zrobić te dwa pokoiki i nie wiem, czy widzieliście, tam będzie dalej i dalej i dalej i dalej. Także jest co robić. No mam nadzieję, że mogliśmy pomóc. Póki co y, inwestorek zadowolony, no ale Nie wiem, czy to jest fajne. No ale jak już powiedzieliśmy A, to i powiemy B. A także podziałamy trochę. Także starajcie się zawsze wykonywać robotę dobrze. A jak jest robota wykonywana u Was, no to chociaż sobie popatrzcie, czy jest wykonana dobrze. Bo ją można w międzyczasie sobie przerwać, nie trzeba, wiecie, ciemno ufać i zostawić cały dom do roboty i później Boże, Boże, tylko po prostu stopniowo sobie samemu patrzeć, czy jest ok, bo to na końcu się zbierze takie coś, co właśnie teraz ja mam. Ani dla mnie to nie jest fajne, no ani dla inwestora, wiecie. On już teraz mieszka, teraz musimy wchodzić, przestawiać meble, cudować. Ach. Nieważne, w każdym bądź razie się udało, będziemy działać dalej. Dzięki, że oglądaliście, miłego dnia, hej ciopa, pozdrawiam.